Jak będziesz pić, palić, wciągać, nie mówię, że się uzależnisz. Nie mówię, że zmarnujesz sobie życie. Na pewno stracisz w cholerę czasu i możliwości. Nie każdy, kto pije, jest alkoholikiem. Nie każdy się uzależnia. Ale ty tego nie wiesz. I ja tego nie wiem. I to jest w tym najgorsze, że ty nigdy nie wiesz, kiedy przekroczysz tą granicę, kiedy przejdziesz na drugą stronę lustra. Ty tego nie przypilnujesz, nie przykontrolujesz tego. Miejmy nadzieję, że ciebie to nie spotka. Słuchaj, masz te 15-17 lat, chcesz spróbować, chociaż ludzie w waszym wieku, co niektórzy to już wychodzą z ośrodków odwykowych dla młodzieży. Ale jak zaczynasz? Jak zaczynasz? Byłeś na tej jednej imprezie, na tym melanżu czy coś tam, nie? Ja nie mówię, że nie masz prawa do zabawy. Masz prawo do zabawy, ale zabawa, kochany, kochaniutka, to nie jest melanż co weekend. Zabawa nie musi oznaczać upierdolenia się każdą możliwą substancją, tak? Nie o to chodzi w życiu. Zabawa to jest uśmiech, to jest rozmowa, to jest taniec, to jest czucie się dobrze. To jest czucie takiego spokoju w sercu pomieszanego z takimi endorfinami przy jakiejś osobie, którą lubisz, którą kochasz, którą szanujesz. To jest zabawa. Jak wrócisz do domu, to położysz się spać, rano się obudzisz i nie musisz się zastanawiać, co wczoraj naodwalałaś, nie? Z kim wczoraj spałaś? Z kim wczoraj spałeś? Nie masz tego wstydu. Pieniądze zostają, zdrowie zostaje. Po alkoholu możesz takie rzeczy naodwalać, że no, będziesz się wstydzić do końca życia. To będzie szło za tobą do końca życia. Będziesz miała 30-40 lat, to zaczniesz dopiero rozkminiać, jak ja mam sobie wybaczyć. To nie była moja wina. Byłam młoda i głupia. Nie musisz być młoda i głupia. Możesz być młoda i mądra. No, niektóre te powiedzenia w ogóle nie muszą dotyczyć wszystkich, nie? Ja byłem młody i byłem głupi, ale ty nie musisz taka być. Nie musisz taki być. Nie musisz uczyć się na swoich błędach. Możesz uczyć się na moich błędach. Czekaj, bo ja idę gdzieś. A gdzie mój rower? Dobra, wracamy. <laughs> Wracamy. Wróciłem z piekła, jakim jest uzależnienie od alkoholu i innych narkotyków, od hazardu, więc znajdę też drogę do roweru. Dobra, bo zaraz temat zgubię. Słuchaj, czas. Czas to jest coś, co masz go teraz dużo, bo jesteś młoda, nie? Masz te 15-17 lat, to masz dużo tego czasu, całe życie przed tobą, ale paradoksalnie z drugiej strony ten czas szybko mija, nie? Ja też pamiętam jak wczoraj Wszedłem w swoje drzwi do swojego pokoju, no i tam czekało kilka osób, żeby zrobić mi takie przyjęcie, niespodziankę na osiemnastkę, nie? Tak trochę się spodziewałem, trochę się nie spodziewałem, w każdym bądź razie mam wrażenie, jakby to było wczoraj, a niedługo w październiku będę miał 45 wleci na kark, nie? Więc zobacz, jak to szybko mija. Wczoraj miałem 18 lat, dzisiaj mam 45 i tobie też ten czas tak szybko zleci. Ale zanim do tego dojdzie, to możesz poczynić pewne kroki, których nie będziesz się wstydzić, nie? I ja ci nie mówię, jak masz żyć. Ty żyj, jak żyjesz i tak będziesz popełniać błędy. Jakby nie będziesz mieć idealnego życia, bo coś takiego nie istnieje. Cokolwiek ja ci nie powiem, cokolwiek ty nie zrobisz, kogokolwiek się nie posłuchasz, to i tak dasz ciała w którymś momencie, tak mówię mentalnie, nie? Mentalnie dasz ciała, coś odwalisz, coś zrobisz takiego, z czego nie będziesz dumna, z czego nie będziesz dumny. I to jest okej. I to jest okej, bo my jako ludzie mamy prawo do błędów. Ale możesz to ograniczyć, zminimalizować. Powiem ci z doświadczenia, że największy przypał to jest po alkoholu, po zielsku, po amfetaminie, po hazardzie. Największy przypał. Rozumiesz? Ja jak sobie teraz przypominam, co w życiu naodwalałem, no nikogo nie zabiłem, ale robiłem różne takie rzeczy, które gdzieś tam jak sobie przypomnę, to czasami tak przez 2 sekundy tak o kurde, o kurde, nie no, ale to było z mojej strony i tak, że tak słowem skrzywdziłem, że zachowałem się jakoś tak nieelegancko, niehonorowo. Ja bym dzisiaj swoje zachowanie z przeszłości odebrał i odbieram jako kogoś złego. Ja po alkoholu byłem złym człowiekiem. Robiłem takie rzeczy, których nie życzę tobie. Nie mówię, że jakąś byłem tam taką, no nie wiem, <laughs> super świnią, najgorszym chamem i tak dalej. Nie, nie. Tylko jak się napiłem, jak się naćpałem, to robiłem różne rzeczy takie, może też niekoniecznie, że komuś jakąś straszną krzywdę robiłem, oczywiście robiłem, ale też bardziej takie sytuacje takie krępujące, takie umniejszające, bez honoru, takie wstydliwe, takie upokarzające. Upokarzałem siebie pewnymi zachowaniami, pewnymi słowami, nie? I to przez to było, że piłem i ćpałem, rozumiesz? Więc jak nie chcesz czuć się mega, mega źle, jak chcesz ograniczyć sobie ten życiowy przypał, to nie pij, nie pal, nie ćpaj. Ja nie mówię, że masz w ogóle tego nie robić, chociaż każda najmniejsza dawka szkodzi, nie? Jak wypijesz jedno piwo czy kieliszek wódki i później zechce ci się siku, to w klozecie, w toalecie, w sedesie <laughs> Zostawisz odrobinki swojego mózgu z twoim moczem. Popłyną sobie tymi rurami do szamba czy gdzie tam. Rozumiesz? Nie ma zdrowej dawki. Nie słuchaj tych starych pierników, co powtarzają zacofaną wiedzę sprzed 50 lat. To jest kłamstwo. Każda dawka alkoholu szkodzi. Słuchaj, oczywiście no, to nie jest tak, że jak wypijesz dwa piwa, to nagle staniesz się głupi i będziesz debilem. Nie o tym mówię. Nie o tym mówię. Ale każda dawka uszkadza twój mózg. Ty decyduj, jak ma wyglądać twoje życie. Bo to wszystko zależy od ciebie, nie? Na pewno nie naśladuj ludzi, którzy walą melanż co weekend, nie? To jest masakra. Jak tam sobie wypijesz na Sylwestra czy na jakąś inną okazję, tylko nie takie polskie okazje, bo u nas to grill co tydzień to jest okazja, nie? Jak wypijesz sobie... A co to jest? Czekaj, bo ja tu nie byłem jeszcze, sorry. O! Ale weź. Dobra, idę dalej. Nie wiem, czy mogę tam iść. Jak wypijesz sobie kilka razy do roku, to powiedzmy szlag cię nie trafi, ale kilka razy do roku to nie jest dwa razy w miesiącu. Kilka razy do roku to jest 4 razy na przykład. I widzisz, tu też nie chodzi o jakąś taką konkretną ilość, tylko jak ty do tego podejdziesz. Czekaj. Chodzi o to, jak ty do tego podejdziesz. Czy ty będziesz czekać na tą chwilę? Czy dla ciebie to będzie obojętne? Wiesz, kim jest osoba nieuzależniona? Osoba nieuzależniona to jest taka, która potrafi iść na imprezę i nie pić, nie palić, nie wciągać. Nie robi z tym problemu. Ja nie mówię, że sobie ta osoba nie wypije. Wypije sobie kilka razy do roku. Wypije sobie jakieś tam niewielkie ilości. Parę piw czy parę kieliszków wódki, tak? Czy trzy lampki szampana, to też jest ćpanie. To też jest ćpanie, bo alkohol jest ćpaniem, nie? Jak ktoś pije szklankę, lampkę wina do kolacji, to ćpa narkotyk wpłynie. Ja wiem, że to w tym kraju jest niepopularne, przerażające, denerwujące i tutaj zawsze wysyp obrońców alkoholu następuje, ale wiesz, no ja tak jak ci mówiłem, nie słuchaj starych, nie słuchaj starych. Słuchaj mnie. W tym momencie, w tej kwestii słuchaj mnie, tu na pewno ja chcę dla ciebie dobrze. Dobra, bo ja muszę wracać. Słuchaj, ja ci powiem tak. Im więcej wypijesz, tym gorzej. Im mniej wypijesz, tym lepiej. A lepiej wcale, nie? Jakby ja już od ponad 10 lat nie piję. Chodzę sobie na imprezy i w ogóle mi ta wódka nie jest potrzebna. Bo jak Jak zrozumiesz, że ty, że my jako ludzie mamy w sobie takie coś fajnego, wibrującego w środku, mamy w sobie takie światło i te światło jest odpowiedzialne za nasz nastrój. Potrafisz uśmiechać się bez ćpania narkotyku. Potrafisz. Bez wciągania, bez palenia. Potrafisz czuć się dobrze jako człowiek. Możesz tańczyć bez sztucznych substancji. Rano nie ma kaca, same plusy, nie? Jak uświadomisz sobie, że zostaliśmy tak skonstruowani, że nie musimy pić, ćpać, brać, żeby się dobrze bawić, to zrozumiesz wtedy, że nie musisz tak robić. Nie musisz być tą większością, nie? Nie musisz być tą większością. Nie marnuj czasu. Nie marnuj czasu na ćpanie. Szkoda życia. Pozdrawiam serdecznie. Żyjcie jak chcecie. Powiedziałem swoje. Dziękuję. Jadę na rower.